Deszcz, kolizje i dominacja Red Bulla, czyli to, czego powinniśmy się spodziewać na torze w Spa. Zapraszam Was do oglądania. Zacząć należałoby od tego, że w kwalifikacjach sobotnich do sprintu Max Verstappen musiał oczywiście popsuć zabawę i nie pozwolić Oscarowi Piastriemu na to, żeby ten młody chłopak, młodszy ode mnie zresztą, zdobył pole position. Wyrwał mu to pole position, kończąc swoje okrążenie pomiarowe z czasem o 11 tysięcznych lepszym od Australijczyka. Nawet fani Maxa Verstappena byli tym wszystkim trochę zawiedzeni, bo fakt faktem, umówmy się, Max i tak, nawet jakby startował drugi, to ten sprint by pewnie wygrał, a chociaż mielibyśmy fajną niespodziankę w kwalifikacjach jak w poprzednim tygodniu. Generalnie jeśli chodzi o sprint, no to tutaj sprint został trochę opóźniony ze względu na deszcz. No i generalnie nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że kierowcy ostatecznie ruszyli za safety carem, przejechali, jeśli dobrze pamiętam, 4 albo 5 okrążeń za tym safety carem, do tego stopnia, że kierowcy poczuli, że na full wetach, na których wyjechali za safety carem, te opony są już za słabe i spokojnie mogą przejść na intery. I tak się właśnie stało. Po tym jak safety car zjechał, kierowcy w dwóch turach zjechali po prostu już na pit po intery. Było to o tyle specyficzne, że no to by oznaczało, że zostali wypuszczeni za późno, że to by już były warunki, żeby spokojnie jechać, ale z drugiej strony struga deszczu za bolidem ciągnęła się wciąż bardzo mocna i szczególnie na torze w Belgii powinniśmy bardzo uważać na takie sytuacje, więc no była to trudna decyzja, koniec końców udało się jakiś złoty środek znaleźć, tak mi się wydaje, a przynajmniej dzięki tym pitom zyskaliśmy trochę więcej dramaturgii. Ze względu na to, że gdyby Verstappen jako pierwszy zjechał do alei serwisowej, później musiałby przepuścić wszystkie inne bolidy, które za nim by do tej alei zjechały, a że Red Bull ma garaż na samym początku, no to byłby nie lada problem z tym. Także Max przeczekał, pierwszy zjechał Sergio i dzięki temu na drugim okrążeniu, kiedy Max już zjechał, to Oscar Piastri obejmował pozycję lidera. No i można byłoby się spodziewać, że Max go dogoni, no i powoli go doganiał. Oscar trochę te opony zużył, o czym Max mówił przez radio, że na spokojnie, nie ma co się martwić, ja i tak go wyprzedzę, zobaczcie sobie na jego opony. Ale tutaj wydarzyła się mała kolizja. Kolizja Fernando Alonso ze ścianą. Przez kolizję Fernando znów na tor musiał wjechać safety car. No i Oscar myślał, że dzięki safety carowi będzie miał mniej okrążeń do przytrzymania przed Maxem. Tylko no stawka się zbiła, Max się do Oscara zbliżył i wyszło na to, że Max dość gładko sobie z Oscarem poradził i koniec końców wygrał ten sprint bez najmniejszego problemu z dużą przewagą na mecie. Także cóż, tyle było z zabawy Oscara Piastriego, ale dużo zabawy tutaj uświadczył inny kierowca. Mianowicie Pierre Gasly skończył na podium właśnie przez te wszystkie zawirowania z pitami, także jest to kolejne podium dla kierowcy Alpine w tym sezonie i kolejne podium, na którym kierowca Alpine cieszy się bardziej od tych kierowców, którzy dojechali na miejscach 1 i 2. Jednakże najwięcej kontrowersji po tym sprincie i jakichś rozmów mieliśmy po tym, co się wydarzyło między Sergio Perezem a Lewisem Hamiltonem. Lewis Hamilton generalnie dojechał jako czwarty na metę, ale przez karę czasową został zrzucony o kilka pozycji, a karę czasową dostał wskutek kolizji z Sergio Perezem. Kolizja wyglądała tak, że Lewis był zdecydowanie szybszy w sekwencji zakrętów, miał miejsce, żeby się wbić po wewnętrznej, ponieważ Sergio mu to miejsce zostawił, ponieważ zjechał z linii wyścigowej. No ale Lewis wjechał trochę zbyt głęboko na wewnątrz, ponieważ jednym kołem wjechał na tarkę, no i trochę go rzuciło, bolid stał się podsterowny i wyniosło go bardziej po zewnętrznej, przez co zderzył się z Sergio Perezem delikatnie, Jak się później okazało, nie aż tak delikatnie, uszkodził jego prawy sidepod. Z tym, że Sergio też miał miejsce, żeby pojechać trochę szerzej. Widział, że Lewis nie jest w stanie wykręcić bardziej i musiał próbować kontrować jeszcze bolid, żeby w ogóle się dobrze utrzymać w tym zakręcie. Jest to po części błąd Lewisa, że w ten sposób najechał. Z drugiej strony jest to też racing incident, przynajmniej moim zdaniem i zdaniem wielu innych ekspertów, innych kierowców. Oczywiście sędziowie byli innego zdania tutaj, ale z mojej strony szczerze wydaje mi się, że jest to po prostu błąd sędziów, dlatego że taką karę powinien on dostać niezwłocznie po kolizji, a nie w momencie, kiedy dwa okrążenia później Sergio Perez zjeżdża do pitu, bo się okazało, że uszkodzenie było na tyle silne, że po prostu bolid Sergio Pereza nie miał już żadnego tempa i nie było sensu w ogóle kontynuować tego wyścigu. Także kara została dana za skutek tak naprawdę kolizji, a nie za samą kolizję, czyli została dana w sposób nielegalny. Przynajmniej jeżeli takie byłoby tłumaczenie sędziów. Oczywiście nie mogli takiego tłumaczenia zastosować. Moim zdaniem ta kara nie powinna być dana, możecie się ze mną nie zgadzać, chętnie z Wami podyskutuję. No ale teraz przejdźmy już do wyścigu, który wygrał uhuhu, kto Max Verstappen. Po starcie z miejsca szóstego ze względu na karę 5 pozycji za zmiany w bolidach, Max kończy pierwszy, mając, uwaga, na mecie 22 sekundy przewagi nad drugim Sergio Perezem. Także tak, jedną z rzecz sprawą jest to, że Max Verstappen jest obecnie świetnym kierowcą, a drugą sprawą jest to, jak tragicznym kierowcą jest obecnie Sergio Perez. I okej, ten weekend był drugi, ale on przez wszystkie poprzednie weekendy pokazuje, że to naprawdę nie jest kierowca na najlepszy zespół w stawce. Sergio jest dobrym, ale nie w tym sezonie. Naprawdę, to nie jest ten Sergio Perez, którego oglądaliśmy w zeszłym roku czy w 2021. Niemniej jednak Sergio zaczyna powoli do tej formy wracać, więc może ta różnica na mecie będzie powoli trochę mniejsza. Też fakt faktem, Sergio raczej nie miał co się przejmować tym, że Verstappen jest tyle przed nim i ta przewaga też się zwiększyła przez to, że Perez wolał się po prostu skupić na oponach i tym, żeby nie zajechać sobie opon, żeby po prostu Charles go nie dogonił, bo między nim a Charlesem było około 10 sekund. Więc jakby Perez zaczął za bardzo cisnąć, próbując za wszelką cenę wyrwać może zwycięstwo Maxowi, co brzmi abstrakcyjnie w tej sytuacji. Kolejny incydent, który powinniśmy tutaj sobie przegadać, to incydent z samego startu i z pierwszego zakrętu między Carlosem Sainzem a Oscarem Piastrim, gdzie w sumie było totalnie na odwrót, jeśli chodzi o to, co ja myślę. Nie wiem, może się nie znam, ale to, co zrobił Carlos Sainz, to jest kryminał. W sensie, no dobra, może bez przesady, że kryminał, ale no było to bardzo słabe, bo Carlos dosłownie przestrzelił wejście w zakręt, bo by wjechał w Lewisa, musiał zblokować koła i tak bardzo docisnął do wewnętrznej, bo miał zupełnie inną linię jazdy niż... Znaczy obrał inną linię jazdy niż tą, którą planował pierwotnie, przez to, że przestrzelił punkt hamowania tak naprawdę. I Piastri, który już był tak naprawdę prawie w wierzchołku zakrętu, ale wciąż był kawałek za Sainzem, został do tej ściany po prostu przyparty. Sainz totalnie wgniótł Oscara w ścianę, kończąc mu wyścig tak naprawdę, bo Oscar już nic z tym więcej nie zrobił. I samemu sobie też. Carlos Sainz jest zdania, że on idealnie trafił w wierzchołek zakrętu, nie wie, co tam robił Piastri. Patrząc na tą sytuację z onboardu Piastriego, no to wyobraźcie sobie, że jedziecie sobie w wyścigu, jesteście bardzo blisko wewnętrznej, no bo do tego was zmusiła powiedzmy pozycja startowa i nagle przed was wpierdziela się Carlos Sainz, który wpycha was w ścianę i ma do was pretensje, że tam byliście.
No, generalnie na pierwszym zakręcie takie rzeczy są, sądzę, że dość normalne, że kierowcy są dość ciasno upchani w zakręcie i trzeba na to uważać. Jakby się ścigali w dwójkę, okej, wtedy można byłoby stwierdzić, że była to bardzo dziwna linia Oscara i powinien mu ustąpić, ale w takiej sytuacji co miał zrobić Oscar? Bo ja za bardzo nie wiem i nie wiem, co też Sainz miał w głowie. Moim zdaniem powinien skończyć to z karą, no bo sorry, to nie było w porządku. Carlos tak czy siak został zdjęty ostatecznie po kilkunastu czy kilkudziesięciu okrążeniach, bo Ferrari myślał, że może jeszcze jakoś dowiozą z tym Carlosem, ale nie dowieźli, także tylko zużyli sobie trochę bolidu części, więc Ferrari, można powiedzieć, samo nałożyło na siebie karę w postaci zużywania części w bolidzie Carlosa, ale sędziowie również nie powinni puścić tego płazem. Wyścig generalnie sam sobie był bardzo ciekawy do oglądania. Rezultaty końcowe, tak sobie na nie patrząc, nie są jakieś bardzo zaskakujące, ale przede wszystkim super się to oglądało. Głównie tam były przetasowania w środku stawki, bo w walce o top 3, top 4 za dużo się nie działo. Ale prawdziwe tempo Ferrari pokazał w ten weekend Charles Leclerc, któremu wreszcie udało się w tym sezonie zdobyć podium. Także Monakijczyk zaczyna trochę nadganiać, trochę wraca do formy, bo już po Grand Prix Węgier, tak, po Grand Prix Węgier, to się chyba bodajże wydarzyło, jeżeli mnie pamięć nie myli, wyprzedził już Carlosa Sainza w generalce, bo jeszcze po Silverstone był on punktnik za Hiszpanem w klasyfikacji. Lando Norris również całkiem niezły rezultat. Mieli jakieś problemy, nie wiem czy z oponami, czy z czym, ale musiał zliczyć on naprawdę wiele pitów w tym wyścigu, więcej od pozostałych. A mimo tego jakoś dojechał siódmy na metę, także jest to niezły rezultat jak na to, jak niefortunnie układało się w McLarenie w ten weekend. Także chociaż jakieś punkty na McLarena, bo niestety Piastri punktów nie dowiózł na skutek kolizji z Carlosem, o której rozmawialiśmy sobie przed chwilą. A ostatnim gagatkiem, który sprawił małe problemy w ten weekend, był George Russell, który miał ciutkę inne ustawienia bolidu niż Hamilton. I nie wiem, czy tylko te ustawienia bolidu to sprawiły, czy też słaba forma i dyspozycja Russella w ten weekend, co patrząc po jego rozkojarzeniu w kwalifikacjach mogłoby na to wskazywać. Chociaż to też może być mental spowodowany tym, że bolid nie sprawował się tak, jakby chciał, bo Lewis bardzo chwalił bolid, że świetnie się go prowadziło, ale przez George'a Russella nie udało się za bardzo nic z tego osiągnąć, bo Lewis Hamilton w kwalifikacjach do sprintu chociażby był gotów powalczyć o pole position. Sam tak mówi, że czuł, że jest w stanie, pokazywał świetne czasy, ale George Russell dosłownie zablokował mu tor jazdy, tak po prostu. Znowu zawiodła komunikacja w Mercedesie między kierowcami i ich inżynierami i w tym, jak Russell się odnajduje na torze po swoich szybkich okrążeniach bądź przed nimi. No George ten weekend totalnie się nie popisał i koniec końców kończy na miejscu szóstym, co i tak nie jest złym rezultatem. W sprincie w ogóle skończył przed Lewisem przez tą karę czasową Hamiltona. Ale George Russell naprawdę niepodobny do siebie w ten weekend, wydaje mi się, że rozkojarzony i zdecydowanie wolniejszy od kolegi z zespołu. To by było na tyle, teraz czeka nas mała przerwa i do F1 wracamy w Grand Prix Holandii na torze Zandvoort, a przed nami jeszcze dwie rundy MotoGP, jedna w Wielkiej Brytanii, a druga w Austrii. To by było na tyle, do zobaczenia, cześć!